No właśnie nie wiem, co on tam chyba robi. Ale widziałem, jak się spoiler podnosił. No, pan jak przyjechał na tyle coś tam porzeźbił.
Dobra, Archie, nie chcesz mi mówić. Moim zdaniem te wszystkie rzeczy to idą do Go Live. I tyle.
Wiesz co? Nie, nie do Go Live, tylko do tego.
Run 4 Go Live.
Do Run 4. Dobra, a później się ewentualnie poprzenosi. Możesz tak zrobić.
Kurwa, to nie wyszedł.
Nie wyszedł w ogóle? No widzisz. Może się wstydził, może usłyszał.
On ma boczne drzwi odsuwane chyba.
Może bagażnika nie może otworzyć, bo za bardzo do tyłu zaparkował.
Ale on ma odsuwane drzwi, a z przodu jest, widzisz, dobra.
A.
Ach, jednak stwierdził, że...
Nie.
A złożył lusterka.
No nie, jeszcze. A może bagażnik otworzył teraz?
To kluczyk musiał wyjąć, jak mu się same składają.
On automatyk to. To automatyk to jest wszystko jedno. On ma chyba boczne odsuwane też niektóre.
No ale też nie wysiądzie tak. Bo drzwi ma odsuwane... A, z dwóch stron ma odsuwane.
No.
No ale i tak bagarę trzeba będzie.
Może on wcale nie zamierza wysiadać, tylko poszedł spać. A ty zobacz, tylnymi drzwiami wychodzi.
O, widzisz?
Będzie ryska, będzie ryska?
A skubaniec.
Będzie ryska czy nie będzie?
Widać, niech kamera przywitać.
A ledwo się mieści. Ale no rozsuwane tylnie drzwi ma, no to.
No, będzie odsuwane.
No ale to... Kurde.
Mistrz parkowania w akcji.
No, popatrzę, że tylko na bekę i sobie pomyślał, to ten będzie się gimnastykował.
A on tutaj drzwi ma, no to.
Jeszcze zobaczył, jakie blachy. Aha. Aha. No to chuj mu.